Zrobimy ich ekspertem. Zrobimy tych panów dwugłowym ekspertem.
No, mają dwie głowy.
Mają dwie głowy i to nie byle jakie.
Co dwie głowy jedna.
Do czego... Dokładnie. Do czego będą ekspertem? Do spraw czego? Jakiś...
Jeleni.
Do spraw
Spraw jeleni.
Jeleni, betonu.
Dowódca wojskowy.
Wieszanie bielizny.
Dowódca wojskowy. Mieszanie bielizny. Mieszanie betonu mnie urzekło.
O!
Dobra. Okej? Brawa dla eksperta do spraw mieszania betonu. Jakie mamy pytania do naszego wybitnego eksperta?
Czym jest życie?
Coś może bardziej branżowego?
Jak mieszać, żeby nie zastygło?
Dobre pytanie. Jak mieszać?
Jeśli
Mieszamy.
beton
Musimy.
mieszać
Ten.
sposób nie
Żeby. Zastygnął.
a
A musimy.
A musimy.
Wybaczymy.
Wcześniej.
Dolać.
Trochę.
Wody.
I.
Żwiru.
Żeby.
Nie.
Nas zastygło.
Możecie sobie panowie zrobić tada, bo się pomyliliście.
Dobra. Tada!
Tadam!
Okej. Państwa wiedza, pana wiedza jest imponująca. Jakie mamy kolejne pytania dla naszego eksperta?
Ile tej wody?
Ile wody? Ile wody w betonie?
Żeby
Beton zastygnął.
nie powinniśmy
Wlać.
2
Wiaderka.
wody
Z
mieszanej
cukrem,
a
żeby
nam
nie zastygnął. Nie. Tada!
Nie zamykaj.
Nie.
mieszało.
Mamy jakieś problemy techniczne chyba. Tutaj już naprawiamy mikrofon i przejdziemy do następnego pytania do naszego eksperta. Coś się tutaj wszaczy.
Super.
Ile betonu w betonie według normy argentyńskiej?
Również mnie to fascynuje, to miało być moje pytanie, ale już ktoś mnie uprzedził. Ile betonu w betonie, oczywiście według nowej normy argentyńskiej?
Według normy w
Nowej argentyńskiej betonie
znajduje nie niż
się więcej 7
dziesiątych
wiadra
Betonu.
betonu.
Dobra. I ostatnie pytanie odnośnie betonu. Niech to będzie to, co was zawsze męczyło.
Dlaczego wybraliście beton?
Okej.
Kiedy?
Byłem.
Małym.
Chciałem.
Być.
Betoniarzem.
Brawa! Dzięki wielkie.
Fajna gierka.
Dzięki. Okej. Zapraszamy kolejnego eksperta. Mamy tutaj, widzę, jedną głowę i drugą głowę.
O,
Brawa! Okej. Ściśnijcie się i powiedzcie nam, kogo my tutaj mamy, bo nie poznaję, nie wziąłem okularów.
Tomasz i...
Ekspert do spraw
Lew Starowicz może.
Pakowania jajek.
pakowania jajek, ginekolog.
Ginekolog.
Pakowanie jajek jest dobre.
Pakowanie jajek i ginekolog, coś może z innej branży?
Suszenie bananów.
Suszenie bananów. Suszenie bananów? Okej, mamy coś.
Opiekunka, kocia opiekunka.
Jesteśmy w stanie to jakoś połączyć? Ekspert do spraw suszenia jajek i bananów.
O!
Okej. Brawa dla tego eksperta. Branża.
Ja pytanie mam pierwsze. Ile trzeba jaj, aby powstały banany?
To
Dobre pytanie.
Dużo,
trudności.
aby zrobić.
Tak. Ale
Odkryli
to
amerykańscy, których
naukowcy poznaliśmy konferencji
na Toastmasters.
Jajka, banany, jakie pytania?
A dlaczego wasze jajka i banany są miękkie?
Miękkie jajka, miękkie banany.
To
Sprawa rangi,
najwyższej państwowej,
ponieważ
nasze i są
banany, jajka hodowane
w
w Polsce.
Okej. Brawa.
Jak dbacie o wasze jajka?
Nasze są
Jajka najlepsze.
ale
Można
z nimi
chodzić kina.
do Na
Filmy
amerykańskie.
Brawa.
To było pierwsze jajko czy banan?
Pierwsze
było
kiedyś
byłem
mały.
chłopcem.
Wtedy
Jajko,
i
kura
koegzystowali
Żyli
Razem
z I
sobą. Było dobrze.
im Więc
Postanowili, pójdą
że do
lekarza.
A banan
Wtedy powiedział:
hej,
jajko,
cześć,
witam.
Bananie,
Mój
drogi
kochanku.
O, wow.
I jest
To koniec historii.
Absolutnie, absolutnie ostatnie pytanie do tego eksperta. Gonią nas kolejne panele. Jakie mamy pytania?
Jak żyć?
Za łatwe.
Z bananem. Będąc bananem.
Jak żyć będąc bananem?
Będąc należy
bananem przestrzegać zasad.
pewnych Po Nie
pierwsze. jedz
skórki
banana.
Po
drugie.
Bądź
człowiekiem.
Po
trzecie.
Myj
siebie innych
jaja.
Dobra, prosimy kolejną parę. Jacyś chętni? Może taki jakiś kobiecy ekspert. Proszę bardzo. Mówisz, masz. Kto jeszcze? Druga głowa. Zapraszamy. Brawa na otuchę. Okej, ekspert do spraw
zespołu Weekend.
Zespołu Weekend.
Justina Biebera.
Okej, coś dalej?
Mech torfowy.
Hodowla bojowych królików.
Dobrze, coś jeszcze?
Grabarz.
Grabarz. Jak to połączymy?
Grabarz bojowych królików.
Grabarz królików.
Grabarz nekrofil.
Grabarz królików brzmi dobrze, co wy na to?
Bardzo dobrze.
Dobra. Grabarz królików przed wami, przed nami. Brawa. Jakie mamy pytania do reprezentanta tego jakże dystyngowanego zawodu?
Jak głęboka jest nora?
Spalać czy chować?
Spalać czy chować?
Jako.
Ekspert.
Do.
Spraw.
Pogrzebów.
Królików.
I.
Innych.
Zwierząt.
Zalecamy.
Nie. Nie.
Do końca.
Dwóch toastmasterów mniej.
Króliki.
Okej.
Ale...
Jednakże
Powinniśmy pewnych i które
przestrzegać zasad reguł są
określone polskim europejskim.
prawem i Kropka.
Kolejne pytanie.
Czy smakuje panu pasztet?
Pasztet bardzo
Jest niezwykłym
produktem,
który
jest
dostępny
w
sklepach
Biedronka.
Brawo. Mamy z tyłu pytanie.
Dlaczego przed zagrabieniem, schowaniem królika do uszu kładziemy mu pomidory?
O, wow. Skąd pomidory? Też mnie to zawsze fascynowało. Pomidory w uszach jako ostatni rytuał. Dlaczego?
Pomidory uszach są
w królika bardzo
łatwym
rytuałem
i
zalecanym
materiałem
przez
ekspertów branży
z króliczej.
Brawo.
Są
Super.
I ostatnie pytanie tutaj jeszcze się pojawiło.
Co się stało ze skórą?
Co się dzieje ze skórą?
Skóra
na
króliku ściągnięta wypchana.
została i
Brawo.
Żwirem.
Brawo. Okej. Kuba, ile mamy czasu? Jeszcze jedna para. Jacyś chętni? Tutaj i tutaj. Zapraszam. Brawo dla eksperta. Okej. To jest nasz ekspert do spraw
nadzwyczajnych.
Dokładniej. Dawajcie pomysły.
Po burzy czekoladowej.
Kryzysu rybowego.
Końca świata.
Koniec świata, coś jeszcze? Spaghetti, koniec świata, czekolada. Jeszcze raz?
Strzyżenie psów.
Strzyżenia psów, końca świata. Co jeszcze mamy? Dajcie mi więcej pomysłów.
Marchewkowego końca świata.
Spaghetti
Całek nieoznaczonych.
Nie, no tego.
Dobra. Okej.
UFO.
Jak dla mnie to jest ekspert do spraw UFO. Okej, brawa dla eksperta. Jakie mamy pytania?
Dlaczego owce surfują?
Dlaczego?
Dlaczego pan nie UFO?
Dokładnie.
Nie.
UFO?
Łatwo.
Ponieważ.
Czasami.
Patrzę.
Szeroko.
Z.
Problemy techniczne, ale spokojnie, zaraz już będzie ich słychać.
Każdego.
Otworku.
W.
Lubię.
Brawa!
Z jakiej planety jest Paweł Jach?
Nie słyszę pytania. Z jakiej planety jest Paweł Jach? Dziękujemy.
Przeważnie.
Paweł.
Bywa.
Na.
Planecie.
Daleko.
Od.
Księżyca.
Ale.
Przyjeżdża.
Okazjonalnie.
Na.
Niecodzienne.
Galaktyki.
Żeby.
Rozebrać.
Pewne.
Części.
Brawo! Dobra, i ostatnie pytanie do eksperta.
Dlaczego UFO zamiast włosów ma makaron?
Dokładnie, dlaczego?
Ja.
Spostrzegłem.
Że.
Makaron.
Jest.
Pożyteczny.
Długi.
Miękki.
Rozdwojony.
Łatwo myjący się.
Substancją.
Niewymagającą.
Od.
Użytkownika.
Jedzenia.
Zbyt.
Dużej.
Ilości.
Kapusty.
Brawo! Brawo dla eksperta! Dzięki. Okej, brawka jeszcze raz dla wszystkich, którzy występowali. Nie mamy zbyt wiele czasu, więc zagramy w obiecane karteczki. Proszę już tam o zbieranie waszych sugestii od tyłu, proszę puścić do przodu, tak? Ja w międzyczasie wytłumaczę zasady i powiem wam, co się będzie działo. Przygotowałem dla was prezenty, o czym też mogliście przeczytać. Zapraszamy Józefa, brawa dla Józefa.
Józef!
Zapraszamy, zajmij jakieś miejsce.
Szybko, póki nikt nie widzi.
Józef w krakowskim klubie ma przydomek Człowiek Melanż.
Okej, potem rozdam wam jeszcze prezenty, a teraz przechodzimy do gry, która nazywa się Karteczki. Polega ona na tym, że dostajemy od was sugestie. Dwie osoby odgrywają tutaj scenkę, nawiązują do tego, co zostało narzucone przez was i mają w kieszeni te karteczki, które również są od was. I w dowolnym momencie sceny wyciągają taką karteczkę i muszą przeczytać to, co na niej jest, a następnie wpleść to w scenkę tak, żeby miało sens. Okej. Czy wszystko jest zrozumiałe?
Tak.
Dobra. Poproszę Mateusza, bo jest bardzo dobry w tej grze. I jednego ochotnika. Proszę. Dobra, chłopaki, wylosujcie sobie po 4 karteczki. Brawka, brawka. I oni mogą być. Gdzie oni są? Jakieś miejsce, gdzie nigdy nie poszlibyście na randkę?
Księżyc.
Cmentarz.
Cmentarz? Jeszcze coś? Kryszyn?
TLI.
Okej, coś jeszcze? Spalarnia? Spalarnia brzmi dobrze.
Wow.
Jaki spalarnia?
Śmieci.
Zrobicie z tym, co chcecie. Spalarnia, jaki może być problem w spalarni?
Magazyn.
Smród w spalarni. To jest scenka o smrodzie w spalarni. Zaczynamy!
Ty czujesz to?
Nic nie czuję.
Czuć jakby spalarnią.
O! Bo to jest spalarnia.
To może dlatego.
Tak.
Bo mama mi zawsze mówiła, że głowa mnie boli. Tak sobie myślę, że to jest od tego smrodu.
To jest przykre.
No, ale od tego smrodu.
Mnie też twoja mama mówiła, że ją głowa boli.
To za karę jesteś spalarni.
No, słuchaj.
Płoniesz.
Myślę, że powinniśmy zidentyfikować to źródło smrodu.
Identyfikujmy.
A inspiracją do tego jest myśl nic nie wiem.
No to co ty chcesz sprawdzać? Chodź za mną. Ja ci powiem.
Idziemy.
Patrz, tu jest coś napisane. Instrukcja pewnie. Zostaw tego żółwia. To jest żółw, to nie instrukcja, człowieku.
O! I rany! To jest żółw, wygląda jak jakiś zgniły owoc.
No. Jakbyś żył na spalarni, też byś tak wyglądał.
No, domyślam się. Ty myślisz, że oni naprawdę spalają te śmieci, czy to żółwie biorą te śmieci i je przeżuwają?
Przeżuwają.
Tak?
Ale no, ale skąd ten dym?
Dym? A faktycznie dym jest.
To też od żółwi.
Ty, ten dym się układa w jakiś napis. Wojna i pokój.
Ty! Tu coś między tymi żółwiami zaszło.
Tak.
Jakieś konflikty były.
Była wojna, teraz jest pokój i dlatego jest zastój. I wszystko śmierdzi. Trzeba ich sprowokować do tego.
Śmierdzi pokojem.
Trzeba ich sprowokować do tego, żeby walczyły ze sobą.
Nie, to jest zapach wolności, zapach pokoju. Ty nie doceniasz tego.
A, wolność, tak, czuję się jak w domu.
Nie? Takie mi właśnie do głowy przyszło z tym pokojem związane, że wybieram 363.
363 pokoje.
363 pokoje czy pokój 363?
Chyba wezmę pokój, jeden, po co mi tyle pokoi?
Jeden? Właśnie. Nie, jakbym miał tyle pokoi, to słuchaj.
Co byś tam trzymał?
Policja zatrzymała czerwony samochód. Więc...
Pokoju?
Tak.
Spory był ten pokój.
No to potrzebuję teraz meliny, żeby schować niebieski i zielony.
Brawka! Brawo. Ile mamy czasu? Nie mamy czasu.
Mamy!
7 minut.
Ile?
7 minut.
Dobra, szybko dwie osoby. Anna. Dziewczyny. Brawka. Otwórzcie karteczki.
Ile?
Po 4.
Raz, dwa, trzy.
Tak, można liczyć głośno.
Czekaj, raz.
Nie.
To uwaga. Jest.
Okej, gdzie jesteśmy? To niech to będzie miejsce, w którym robicie zakupy.
Las.
Las.
Melina kartelu narkotykowego.
Cmentarz. Co można kupić na cmentarzu? Nie chcę się dowiedzieć. Okej.
Stacja benzynowa.
Stacja benzynowa. Okej, mamy stację benzynową. Jaki jest problem na stacji benzynowej?
Brak paliwa.
Zamknięte.
Brak prądu.
Zagrożenie wybuchem.
Nie ma prądu.
Brak prądu brzmi dobrze.
Brak prądu.
Zróbcie coś z tym. Brawka.
Panie Józku, pan to pan?
Nie.
Prąd. Gdzie jest kasa? Czy kasa została zamknięta?
Gdzie jest agregat? Gdzie jest agregat?
Agregat? Co tam agregat? Musimy zamknąć kasę, bo jak nie, to każdej imprezy wracasz biedniejszy.
Bo nie sprzedałeś agregatu.
Nie chcę sprzedać agregatu, chcę zamknąć kasę. A potem jak już zamkniemy, to możemy sprzedawać agregat.
Zawsze kiedy chciałem sprzedać coś głupiego, moja mama mówiła, że mój przyjaciel ma owłosioną klatę.
Dopóki jest ciemno
I nigdy nie handluj z ludźmi, którzy mają owłosioną klatę. A szczególnie kiedy sprzedają ci agregaty, które nie działają.
To słuchaj, to jak póki jest ciemno i nikt nie widzi, zwin, tam jest krem do depilacji, na którym zawsze pisało, że jestem piękna, słońce zaszło za chmurę, let's get this party started. Ale popatrz, ale popatrz.
Brzmi jak obietnica sukcesu.
O, proszę, jak twój kolega się tym wydepiluje, to możemy wtedy iść wszyscy sprzedać agregaty.
Ala ma kota, dlatego prądu nie będzie.
Kot znowu wpadł w instalację.
Przecież jak ostatnio, nie wiem, tam czyściłam to nie wiem, z wcześniejszych kotów, to już myślałam, że to jest dobrze zabezpieczone.
Ale one tam się lubią wciskać w takie różne paski.
No właśnie, elektrycy wtedy mówią, że bolą mnie nogi, ale jestem szczęśliwy.
Brawo! Dobra, świetna robota. Ciężko się czyta, jak jest ciemno, a i tak im to świetnie wyszło. Także brawa raz jeszcze dla wszystkich, którzy występowali. A my powoli zmierzamy do końca. Teraz obiecane prezenty. Wiem, że wszyscy i tak tutaj przyszliście tylko dla prezentów, bo tak było napisane. Prezenty są pod krzesłem. Możecie je teraz wyciągnąć.
Dobra, okej, tak.
Ja wyciągnę swój. O, mój jest w takim pudełku. I teraz go rozpakuję i mam.
Nawet dla Józka zostało.
Co macie? Co macie? Jakie macie rzeczy?
Porsche Panamera.
Ja mam wodę.
Obłożoną nogę.
Obieraczkę.
Nogę.
Żółwia!
Kto ma jeszcze coś ciekawego? Kto się chce
Obieraczkę do jajek.
Obieraczka.
Ja wiaderko betonu mam.
Wiaderko betonu. Dobra.
Molo w Sopocie.
Ale ja jestem hojny. Dobra. Nie dziękujcie za prezenty. Te prezenty to są prezenty od was i tym prezentem jest wasza kreatywność, wasza chęć do bycia na tak. Dzięki. Brawo dla was. Dzięki. Dzięki.
Super, dzięki.
Nie ma problemu.